Jasio mówi do kolegi: wiesz co, teraz moja mama codziennie jeździ konno, żeby zrzucić trochę kilogramów. I co, pomaga? Pewnie, koń schudł już 10 kilo.
Śmiechu warte.
Proszę Państwa, ludzie to czasami nie zdają sobie sprawy z powagi różnych konkurencji. No na przykład, jak ktoś ogłosi konkurs, żeby każdy przyniósł kwiatka i go zjadł, to taki tulipan to pół biedy. Ale jak to jest kaktus, to tylko 300 km na godzinę do szpitala. I jak już jest w tym szpitalu, to doktor przychodzi do niego i mówi, co panu dolega? Nie widać, mam kaktusa w gardle. To chyba kaszel, dla pewności amputujemy rękę. No tak jest, a ludzie jeszcze się dziwią, że jest coraz większa śmiertelność. Jak przyjdzie taka żona do apteki i poprosi o trutkę na męża, to tak nie dostanie. Ale jak pokaże jego zdjęcie z kochanką, to aptekarz powie, nie wiedziałem, że pani ma receptę. Teraz to każdy powinien być czujny. Najlepszym przykładem jest ten człowiek, który ciągle czuwa, nawet gdy śpi.
Śmiechu warte. Śmiechu warte.
A ludzie mówią, że sport to zdrowie. Jak już wiadomo, że sport nie daje rezultatów, to można sięgnąć po alkohol. A jak synek usłyszy słowo alkoholik, to taki ciekawski przyjdzie do taty i się zapyta:
Tatuś, kto to jest alkoholik?
Jak tatuś wyjdzie na balkon, to powie: widzisz te 4 domy? Alkoholik widzi je 8.
Ale tato, to są tylko dwa domy.
A jak mowa o domu, to też i o mieszkańcach. Raz u mojego znajomego przyjechał syn z Anglii. Gdy kazał mu wywalić gnój, to syn powiedział: What? What krowy, what konia. Jakby było tego mało, to jeszcze jego ojciec zachorował i musiał iść do lekarza po jakąś receptę. Jak już się dostał i poszedł do apteki, to był tak wkurzony, jak usłyszał cenę i zaczął dyskutować.
Panie magister, nie wiem, co to za lek, dlaczego kosztuje 400 zł i dlaczego nazywa się CCNWCMJDMCC.
Proszę pana, to nie żaden lek, tylko kod uzgodniony z lekarzem.
To niech pan go przeczyta.
Cześć Czesiek, nie wiem, co mu jest, daj mu co chcesz. Jedynie co wtedy chciał, to jak najszybciej wrócić do domu, a jak już wrócić, to tylko samochodem i to najlepiej takim, który jest prosto z fabryki. No chociażby ten.
Śmiechu warte.
Śmiechu warte.
Tak to jest, jak się słucha młodego instruktora. Trzeba uważać na jego błędy, bo można stracić prawko. No chyba że ono jest nieważne. To taki kierowca powie, też tak uważam. Jeszcze gorsze jest zdanie tego prawa jazdy. Jak żona będzie ciągle druła dupę pretensjami, żebyś zdał to prawko, bo chce zwiedzić świat, to najlepiej powiedzieć, ale ten czy tamten. Ale najgorsze są kobiety za kierownicą. One potrafią zrobić wszystko, nawet dostać mandat za jazdę pod prąd na dwukierunkowej ulicy. Teraz to strach jechać. Sądzę, że najlepsze rozwiązanie będzie motocykl. O, z nim to zawsze dojedziesz bezpiecznie.
Śmiechu warte. Śmiechu warte.
Jeżeli takie opowiadania nie były śmieszne, to następnym razem będę opowiadał żarty. Na razie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, komentowania, udostępnienia filmu oraz do odwiedzania kanału WP Movie i KKZ665. Z mojej strony to już wszystko, dziękuję i do zobaczenia.
Śmiechu warte.
Życie składa się z przypadków, ze skłonnością do upadków i szukania swego szczęścia w pechu. Postaw dziś na pewną kartę, kręć wideo śmiechu warte, wygraj tym, co warte śmiechu, śmiechu warte.
Śmiechu warte.
Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rechotu do rozpuku, targa takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem. Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rechotu do rozpuku, targa takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem, żeby czasem ryknąć śmiechem.
Śmiechu warte.